Dobra, skusiłem się, nakręcę wam ceny, choć nie lubię tego robić. Banany w Rema 1000 25,90. No tu takie nektarynki za 29, ale ja wam powiem, co jest konkretne, co my kupujemy. Patrzcie, takie fajne mięso na hamburgera. Dwa duże kawały kosztują, no 60 liczmy. Nie? Tego to tam nie kupujemy. Mięso. Zobaczcie ceny mięsa. Możecie sobie potem to tam przetłumaczyć. Na grilla, nie na grilla. Patrzcie, jakie fajne rzeczy. No i to słuchajcie, po 50 zł takie wielkie te. No to nie są jakieś ceny zaporowe. A najlepiej zaraz wam pokażę krewetki. No tu łosoś, nie łosoś. Mhm. Łosoś, nie łosoś. Zobaczcie, jakie ceny. Jesteśmy właśnie w Odda, w tej miejscowości. O. Aha, to jeszcze nie jest tu. Dobra, sery. Przejdziemy na sery. No to takie te różne po 31, 32. Na dzień dzisiejszy 0,35 chyba jest jedna korona do złotówki. Gdzie są? Aha, zaraz dojdziemy. No jakiś słoik ogórków 40. Zobaczcie, taki to jest chyba ośmiopak, czy ile jest ten ich? Ile w tym? Nie, 10 jest. 10 jest za 90. No to liczmy stówę minus 3 zł. Nie, minus tam złoty 80. No to tanio wychodzi. No słuchajcie, gdzie widziałem przed chwilą w sklepie za 6,50 kole jedną puszkę, a tu 10 sztuk wychodzi was 32 zł, 31. To co, po 3 zł kola? Tak? Dobrze liczę? Jestem w sumie wyspany, także powinien dobrze liczyć. Ale to jest pychota. Zobaczcie tą cenę. No przecież to jest rewelacja. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, czy będziemy umieli to zrobić, jak kupimy. No chleby to są tak. Myśmy dzisiaj kupili taki chleb w Jokerze. Zaraz wam powiem, jaki chleb. O, taki. To taki chleb kupiliśmy za 24. A mój syn mi zawsze mówi, jak kupowali, to oni kupowali, jak byli tu studentami, najtańsze chleby, a jak przychodził Norweg, to brał najdroższy chleb. <laughs> Tu możecie sobie pociąć każdy chleb. Tu takie różne bułeczki, nie bułeczki, takie ceny. No ja wam powiem, że To już nie jest ta Norwegia droga, co 10 lat temu. U nas są tak już wysokie ceny, że czy Szwajcaria, czy Norwegia. O, to sobie teraz kupiłem, bardzo fajne, bardzo dobre. 54,90, takie ciastka. Ja lubię właśnie takie ciastka. One nie są takie słodkie. O, tego to tu, nie wiem, może by ktoś chciał być pizzą zainteresowany. To zobaczcie, 50, 79, 89. Takie różne bydlaki. Idziemy na jogurty. Tu jakieś babki. Idziemy na jogurty. Zobaczcie sobie jogurty. 17, 11, 12, jakieś 18, 12. Ja myślę, że przede wszystkim tu to będzie lepsza jakość, tak mi się wydaje. Jak oni są tacy eko, naprawdę. Aha, i słuchajcie, co wam jeszcze powiem. Znajomy mi dzisiaj pisał, że wyczytał, że w Norwegii prąd jest po 0,30 groszy. A jak drożej by był, to państwo do tego wam dopłaci. A były momenty, że nawet dopłacali tym ludziom, co odbierali energię. Umiecie sobie to wyobrazić? W Polsce, żeby komuś coś dopłacili? O, tu takie widzicie różne. Tu jest mleko. I to mleko macie, no średnio 20, 30, ekstra jakieś takie. No, a pan bierze na przykład takie za 18. Jest też za 13 jakieś też było. Kawy, jajka. O, zaraz wam pokażę jajka. Jajka macie 39, 40, 50. Za te całe takie. Patrzcie, a tam macie 30 jajek za 122. Masło, nie masło. Takie ceny. Piwo, o, piwo. Bo ludzie mówili, że nie idzie się piwa napić. No to się chce, to się napije. Takie ceny. Coca-Cola niezdrowa. Jak już się napije czasami, to z puszki. A najlepiej mi ta szklana, ze szklanej butelki podchodzi. Takie macie różne ceny, zobaczcie. Somersby takie.
Chipsy zaraz. Dobra, pójdziemy tu jeszcze. Teraz o, tu macie jakieś takie od nich. Zobaczcie, jakie ceny. Piszcie pod filmem, czy myśleliście, że jest drożej, czy nie pojedziecie tu, bo ceny was zabiją, czy pojedziecie tu na pewno, bo jest bardzo tanio. Co masz?
10 zł. To nie wiem, u nas chyba droższe są, nie? To jest to.
U nas jest dużo rzeczy już jest droższych, ci powiem.
Jeszcze 300 gram tego. No to są z dyni czy z moreli?
Czekaj, tu jest ten. Tak, z dyni. Tu są co? Tu jest cukier wata, tak?
No.
No to macie 16, 20.
Nie wiem, po ile u nas jest cukier, bo
To?
no.
No. O, słonecznik. To byśmy kupili sobie.
To lepsze to jest.
A ja lubię słonecznik. No, całej dyni to tak, ona jest zdrowa bardzo, ale... O, Freja, kupiłem sobie dzisiaj taką czekoladę. Dawno nie jadłem czekolady. Ogólnie nie jem słodyczy, ale w tym kraju jestem skłonny. O, to w Chorwacji jest bardzo drogie, wam powiem to. Jest strasznie drogie w porównaniu z Polską. No a tu 34. No to też nie jest tanie, bo u nas tak chyba 3,50, 4,50 ja to kupuję do sałatek. Oliwy. Oliwy są wszędzie drogie. Ale po 42 taka jest jakaś 90, już takie jakieś szklanych. Ale jedzenie do psa, co się zdziwiłem, nie wiem jak tu. Słuchajcie, u nas przecież, no patrzcie, a to kosztuje 11, to macie gdzieś niecałe 4 zł. Nie, 3,80. Ja to kupuję do mojego kota, bo już nie mam drugiego, jeden został. No to wcale to nie jest to, o, albo to. To macie gdzieś 3,80 czy 90 chyba tak to liczę. No nie są to jakieś ceny, nie wiadomo jakie. Bardzo dobre. Polaków tu jest bardzo dużo, słuchajcie. Nawet nie uwierzycie, że można sobie, patrzcie, tu macie jakieś zupki takie świetne. Po 20, no to macie 7 zł, 7,50. Wiecie, tam nie chodzi o te 10% w te, we w te, bo to nie ma sensu, nie? Ale no o, to jest świetne z Chorwacji. Makarony 22, 19, 31, no to już taki bydlak. Takie różne.
Wino widzieliśmy po 30. No takie sałatki różne. 21, jakaś zielenina. U góry 50, taki zestaw obiadowy, ta 70, taka z kukurydzą, z mięsem. Jakieś sandwicze. Tu jakaś mała bułka za 13, za 50. No to 50 taki wielki sandwich, jak zjecie, to macie dosyć. No macie ile? 16-17 zł? Nie jest drogo. To jest drogo. Ale truskawki to wszędzie są drogie. Na jagody były promocje. O, to jest czekolada. Jadłem taką raz już tu, taką malutką. Podobna jak u nas w Polsce taka. <clears throat> Nie wiem, czy wszystko przeszedłem. Co wam jeszcze pokazać? Tu jakieś takie dodatki. No podobno tak, słyszałem, że Rema jest takim najtańszym marketem, tak u nas Biedra. Pójdziemy jeszcze tam. O, tam są te czekolady, którą sobie kupiłem, to wam pokażę zaraz. No tu papier był. Tą sobie... O, tą sobie kupiłem. Tą. Taka wiecie, od nich Freja. Jakby to była Milka, to bym nie kupił, ale Freję kupię. Zobaczcie, jakie batony różne. 20, 25, 10, takie jak u nas Brześci chyba coś takiego. Ten jakiś taki ciekawy, dziwny. O, taką sobie kupiłem, widzicie? Taką małą. No i tu są Pringlesy 26. To gdzieś chyba ile? 10-12 zł, tak plus minus. Czy 50, czy 50 jest 7, no to nie, mniej. I połowa, gdzieś 9 zł niecałe. No tu półka nie dla mnie, dla dzieci. A nawet nie wiem po ile, to jest chyba jedna gdzieś cena na to wszystko, na kilogramy później. No a chipsy różne 33, 25, 47, ale big. Tu jakieś inne 25, 29, no ja tego nie jem od lat 30. To był taki boom, człowiek przyszły z zachodu i się rzucił na to. Wodę kupiliśmy za 11 i za 12. Taką dużą. Chcemy ją spróbować. Coś w tym stylu. Ale też po 30 też była woda. No dobra, to słuchajcie, kończymy. Tu macie jeszcze papier 54, taki by komuś brakło, 41 cena. Taki właśnie papier. O, jeszcze jakieś musle.
Tu takie zdrowsze rzeczy. To są fajne, to lubię. Te z tymi orzechami to nie bardzo. Rybki jeszcze. 35, 25, 30. No powiem wam, nie ma tragedii. Normalnie można przeżyć. Parking macie gratis. Zamiast płacić 100 euro za jeden dzień, tak jak w Chorwacji. Śpicie sobie pod namiotem, macie 500 w kieszeni, możecie iść do Remy i szaleć. Trzymajcie się, pozdrawiam. Jak się wam podoba, dajcie suba. Jest cała seria o Norwegii, będziecie mieli dziennie przynajmniej jeden film, a po powrocie będą filmy z kamery, z drona, mapy pokazane, ceny, gdzie śpimy. Także dla kogoś, kto naprawdę interesuje się Norwegią, myślę, że będzie fajny taki content. Także zapraszam. No i piszcie przede wszystkim komentarze. Ja uwielbiam na nie odpowiadać. Widzę dużo nowych ludzi. W przeciwieństwie do innych, ja chcę mieć ludzi żywych na kanale, a nie kupowane subskrypcje. Trzymajcie się. Na razie. Pozdrawiam z Oddy.